Bracia i siostry, bez żadnej przesady. Kłamstwo o tym, że uczniowie wykradli ciało Chrystusa, schowali je, a później ogłosili zmartwychwstanie, trwa do dzisiaj. Mówił mi zaprzyjaźniony ksiądz, który urodził się w Izraelu i tam chodził do szkół, że w podręcznikach do historii szkoły średniej w Izraelu to właśnie jest też powtarzane. W tym kłamstwie brak logiki. Skoro żołnierze spali, to skąd wiedzieli, że to apostołowie wykradli ciało Jezusa? Poza tym, jeśli żołnierz rzymski zasnął na warcie, karą była kara śmierci. A żołnierzy było czterech. Wszyscy czterej by zasnęli? I dalej się by można zastanawiać nad tym, dlaczego właściwie stali żołnierze przy grobie na warcie. Arcykapłani mieli swój wywiad i bardzo dobrze wiedzieli, że apostołowie są w kompletnej rozsypce psychicznej. Judasz, który zdradził, powiesił się. Pod krzyżem nie było żadnego z apostołów z wyjątkiem najmłodszego, najmniej doświadczonego Jana. Wiedzieli, że apostołowie są zabarykadowani w wieczerniku, zastraszeni i kompletnie załamani. Po co więc prosić Piłata o jakieś straże przy grobie? Przecież patrząc po ludzku, odnieśli niebywały sukces. Najpierw wydali, nim jeszcze była rozprawa, wyrok śmierci na Chrystusie. Ale zaznaczali, tylko nie róbmy tego w czasie świąt paschalnych, żeby nie było wzburzenia wśród ludzi. Ale później dla nich bardzo pomyślnie potoczyły się zdarzenia. Judasz sam się zgłosił z propozycją zdrady. Udało się zaszantażować Piłata, zmanipulować ludzi na jego dziedzińcu.
Osiągnęli coś dla siebie najlepszego, najbardziej wymarzonego. Przecież można było Pana Jezusa zabić skrytobójczo, w tłumie, pchnąć nożem w plecy. A tu się udało Jezusa przybić do krzyża. To była najbardziej poniżająca, obrzydliwa forma śmierci. Całkowita kompromitacja Chrystusa. Jezus nie okazał swojej mocy. Podchodzili do krzyża i mówili: jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża, uwierzymy Tobie. Umarł, wołając: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? A więc pokonany, całkowite zwycięstwo. Co się stało? Że jednak poskazali, załatwili strażę przy grobie. Myślę, że przełomem było to, co zapisał święty Mateusz w swojej Ewangelii, że zasłona w świątyni się rozdarła. Świątynia w Jerozolimie była miejscem, w którym naprawdę mieszkał Bóg. I była część świątyni dla kapłanów, a za nią było miejsce najświętsze, do którego nikomu nie wolno było wchodzić, tylko raz w roku wchodził tam arcykapłan. I wisiała olbrzymia zasłona między tym miejscem najświętszym a tym, gdzie stał ołtarz i gdzie służyli Bogu kapłani. Zasłona w świątyni miała 15 metrów wysokości, 10 centymetrów grubości, utkana z drogocennych nici, między nimi bisioru. Wyhaftowane na niej były postacie aniołów. Było przekonanie i wiara, że za tą zasłoną jest już niebo i że ta zasłona to jest szata Boga. I naraz ta zasłona w chwili śmierci Chrystusa sama się rozdarła. Porównanie. Oby w żadnym stopniu nigdy się nie spełniło, ale porównanie. Gdybyśmy dowiedzieli się, że w Częstochowie doszło do trzęsienia ziemi I że zwaliła się wieża klasztoru jasnogórskiego i tak uderzyła, że uderzyła w kaplicę cudowną Matki Bożej i że obraz jasnogórski wypadł z ram, spadł na ziemię i przełamał się na dwoje. Ale to jeszcze nie byłoby tak straszne, jak straszną rzeczą było rozerwanie zasłony w świątyni jerozolimskiej. To musiało wywołać przerażenie, wręcz panikę u arcykapłanów. Stąd potem straże i brnięcie w niewiarygodne kłamstwo, które w niektórych kręgach trwa do dnia dzisiejszego. Pamiętamy, co Jezus powiedział do Piłata. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mego głosu. W 8 rozdziale Ewangelii według świętego Jana opisana jest polemika faryzeuszów z Jezusem jeszcze przed męką. Oni powołują się na to, że są dziećmi Abrahama, powołują się na autorytet Abrahama. A Jezus im mówi: wy macie diabła za ojca. On od początku był zabójcą i wprawdzie nie wytrwał, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy mówi kłamstwo, od siebie mówi, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Pan Jezus w Ewangeliach, a później też jeszcze święty Jan Apostoł w swoim pierwszym liście i święty Paweł w listach do Tesaloniczan mówią wyraźnie o antychryście, człowieku kłamstwa, który pojawi się przed powtórnym przyjściem Chrystusa na ziemię i zwiedzie bardzo wielu ludzi. Na przykład święty Jan: dzieci, jest już ostatnia godzina i tak jak słyszeliście, antychryst nadchodzi. Oto teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. W środkowych Włoszech, w Orvieto, w katedrze jest renesansowy fresk Kazanie Antychrysta.
Antychryst nie ma jakiejś wstrętnej, odrażającej twarzy. Nie jest maszkarą budzącą lęk. Wygląda bardzo miło. Dobro uderza z jego twarzy. Jest bardzo podobny na tym fresku do apostołów, a może nawet i do samego Chrystusa. Ale od tyłu uściskiem żelaznym obejmuje go szatan. Tak go trzyma. I szepcze mu do ucha. A antychryst głośno powtarza to, co diabeł szepcze do ucha. Tłumy ludzie tego słuchają. Najmilsi, dzisiaj wielu ludzi jest zwiedzionych, okłamanych na temat Pana Boga, na temat Chrystusa, na temat Kościoła, na temat tego, jak powinno wyglądać małżeństwo i kiedy się zaczyna życie człowieka. Są w różnych mediach obrońcy niby prawdy, która w gruncie rzeczy jest kłamstwem. Nie dajcie się zwieść jak Żydzi, którzy uwierzyli w kłamstwo o zmartwychwstaniu Chrystusa. Trwajcie przy Chrystusie. On jest prawdą. Amen.